To, moi drodzy, z tej strony Jactroll, mam dla was banger materiał Trundle pod Imperial Mandate. Może pamiętacie, kilka lat temu było to bardzo popularne, że Trundle był grany pod Ardent Censer. Dlaczego? Dlaczego to w ogóle działało? Działało to dlatego, że miałeś taką runę Font of Life i ona działa w taki sposób, że jak scecekujesz przeciwnika, to mm, kiedy twój sojusznik zaatakuje tego scecekowanego przeciwnika, to on dostaje H P, w sensie uzdrowienie, więc e, prokujesz Ardenta w taki sposób. Ale dobra, czemu w ogóle Imperial Mandate działa na Trundlu? Działa dlatego, że Pillar to jest slow, tak samo Q to jest slow, e, więc prokujesz Imperial Mandate, bo Imperial Mandate się prokuje właśnie na slowach i również innych C C-kach. E, I jest to totalnie, totalnie popsuta strategia. Zobaczycie w tej grze, mam nadzieję, mam nadzieję, że was nie zawiodę. Ale jakie runy na Trundla? Są dwa zestawy run. Ja gram pod Hail of Blades, czyli pod tak zwane Oro, nie pod obsraną pieluchę. Hail of Blades, Cheap Shot, Zombie Ward, Relentless Hunter i tutaj Font of Life w Resolve, bardzo ważne, żeby to wziąć. I drugą runę zależnie od em, gry. Tutaj na przykład w tej grze będzie dobry Unflinching, trochę dodatkowego, em, trochę dodatkowej redukcji C C K nie zaszkodzi e, w takiej grze jak jest Syndra, Sett, Thresh. I na co ja gram? Ja gram chyba na Thresha na bocie z Syndrą, tak? To jest Thresh Syndra na bocie. Ja gram z Hail of Blades. I chcę wziąć sobie armor, czy armora nie brać. Chyba armora nie wezmę, wezmę tylko Magic Resist, bo też jest Nidalka w dżungli, a ja chcę mieć dużo damage'a, więc idę attack speed i, i ten, i ten. Dobra, wezmę Exhausta, żeby dużo łatwiej mieć e, na follow-up do przeciwników. Będzie łatwo po prostu dopaść przeciwników i, i ich pożreć. Tak jak myślałem, gramy na Syndrę z Threshem na bocie, a oni nie będą mieć na mnie damage'u, tak mi się wydaje. Mamy podwójne Hail of Blades na bocie, bo gram z Kalistą. Jest ciekawie. Tak swoją drogą, e, mogliście zobaczyć chwilę wcześniej, że nagrywam ten poradnik na żywo na moim kanale Twitch T V kośnik Jactroll. Mam nadzieję, że gdzieś się tutaj pojawi, e, bo tam możecie mnie zauważyć e, i oglądać częściej niż na YouTubie. No ale do YouTube'a wracam, tak jak możecie e, zobaczyć na tym filmiku. Oczywiście Steel Shoulder Guards, jedyny prawidłowy item na, na Trundla. I patrzcie, ile mam damage'u, mam siedemdziesiąt sześć A D. Ale poza tym, wiecie, że Q, jak zaatakujecie ziomeczka z Q, to przeciwnik traci dziesięć A D, a my zyskujemy aż dwadzieścia. Na pierwszym levelu mogę mieć aż dziewięćdziesiąt sześć A D. To jest posrane, to jest posrane, moi drodzy. To jest wręcz niebywała sytuacja. Dobra, mają Nidalee, a my mamy e, taki botlane, więc spodziewam się, że mogą nas zinwajdować. Stawiam tutaj warda. Natomiast czy wezmę Q na pierwszy level? Nie wiem. Jeżeli nas zinwajdą, tak, ale jeżeli będziemy grać na linii, to wezmę Pillar na pierwszy item, znaczy na pierwszy skill, bo jest po prostu ciężko e, podejść do przeciwników, kiedy grają, na, kiedy grają Thresha i Syndrę, żeby ich atakować z Q.
Więc będę musiał wziąć raczej pillar i po prostu się skalować, bo ee, no bo Trundle nie jest zbyt dobry e, na wczesnych poziomach, chyba że gra się e, na jakiegoś, nie wiem, Alistara, czy nawet Broma, to wtedy da się wygrać tych trade'ów, ale Thresh to jest no jedna z lepszych postaci na właśnie trolla. Nie mam wody, jak widzicie, woda mi się skończyła, więc mam nadzieję, że gra też się szybko skończy, ale zdążył nazbierać na Imperial Mandate. Tak samo mam nadzieję, że to się skończy pozytywnie dla nas, a nie dla przeciwników. Będę starać się spilarować Syndrę level jeden, bo my level jeden wygramy, jeżeli oni podejdą zbyt blisko nas. O, o, o tym właśnie mówiłem. To jest chyba dedek. No. Panie i panowie, moi drodzy i moje drogie, niestety matchup okazał się jednak dobry dla nas. E, wygląda... Spałem. Dobra, jestem martwy, spadaj. Gdybym nie dostał tej dzidy, to myślę, żebym przeżył, ale niestety nie udało się, dobra. To na pierwszy item. Mam Ruby Crystal, czterysta golda, perfekcyjna baza, perfekcyjna baza. Dobrze, banger gra się zapowiada. I teraz tak, patrzymy, co się dzieje na topie. Na topie ma duży slow push, ale dive'a nie dostanie, bo niedaleko było na bocie. Czy na midzie mogę coś zrobić? Raczej, raczej nie. Natomiast krab się spełni, a Diana jest na bocie, więc tego kraba będzie trzeba skontestować. Ja tego Yone mam za przeproszeniem gdzieś. Nie interesuje mnie ten typ, chociaż może mam chwilę czasu, żeby poświęcić tutaj na bocie. Znaczy na midzie. O, ma manę na dash? Chyba ma. O. Dobra, to jest worth, to jest worth. Diana też wzięła kraba, bez flasha jest Lucian i tylko trzy creepy straty. W tak ciężkim etapie. O Jezu, proszę, nie zintuj. Tak to jest, jak, tak to jest, jak się zostawi A D carry dosłownie na sekundę. Spinguję go, bo jestem sfrustrowany. Jest za dużo creepów, mój drogi przyjacielu. What the fuck is happening? What the...
Przeciwnicy są zdecydowanie pijani albo niespełni na rozumu. Wybierzcie jedno. To było szokujące zagranie. Ale dobrze, dobrze dla mnie, puszujemy i ja patrzę, co się dzieje na mapie, bo, moi drodzy, po tym wave'ie co ja muszę zrobić? Zawsze sobie zadawajcie to pytanie, co ja chcę zrobić po spuszczaniu wave'a? W tym momencie chcę się cofnąć, ale co po cofnięciu? Irelia buduje wave'a, więc mogę pójść na topa, się tam przejść. To będzie całkiem dobre zagranie. Możemy zdejmować go wraz z Dianą, bo Diana też jest na topie, miło. O, ona jest po bazie już. Idę na topa albo na mida. Na bota nie muszę iść, bo to jest slow push. Przeciwnicy nie powinni zabić Kalisty, chyba że ona zintuje. Już raz zintowała. Ale e, mam nadzieję, że tym razem się, co się nie wywróci. Dobra, e, ja tego seta... Z... U. Dobry reaction time. No i gitara. Gitara, moi drodzy. Gitara niczym na WOŚP, orkiestrze WOŚP. Dobra, ja speedrunuję do bota. Cover, Diana, bot, please. Jeżeli Diana skoveruje bota, to on nie dostanie dive'a na sto procent. Dobra, wygrywamy gierkę, wygrywamy gierkę. Z... Oj, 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 oj. No mnie na tym bocie nie było, ale wydaje mi się, że gdyby stali pod towerem. Dobra, ja robię presję na, na midzie. Na bota jestem spóźniony, tak czy siak. Dobra, przynajmniej zrobiłem jakąś presję na midzie, zrobiliśmy. Yy, Thresh dostał shutdowna, więc to nie jest yy, nic strasznego. Na bocie raczej nie zdejmują Kalisty znowu, to byłoby dość dziwne, gdyby zdejmowali teraz Kalistę. Nie mają many, Kalista ma heala. Więc raczej będzie fine. Dobra, idę teraz... Teraz tak, jest zagwozdka, bo mogę iść na bota, łapać X P. Mogłem też pójść na topa, jeszcze raz go zgankować. I co teoretycznie mogło być najlepszą decyzją, ponieważ e, ten ma slow push, więc mogą zdejmować Irelia, a mógłbym tam być, żeby tego dive'a uratować. Natomiast nie będą dive'ować, więc idę na bota. Łapię X P, możemy Dragona wziąć, Dragon jest za darmo. E, no i będę robić presję na bocie, tak? E, już postanowiłem, że idę na tego bota. Wydaje mi się, że to był błąd. Powinienem iść na topa, bo Kalista mogła przyjmować tego wave'a, gdyż przeciwny bot mnie dopiero co cofnął.
Okej, Arbu, nie mógł przejść. Ja ogólnie tutaj zagrałem dość cocky, bo spodziewałem się, że teraz pójdzie na topa. Co ty robisz? What the fuck? Bracie.
Ally has been slain.
What? Dobra, nie będę pisał. Let's... Dobra, nie będę pisał, nie będę pisał, ale chyba możecie się zgodzić, moi widzowie, że Kalista popełnia duże błędy w tej grze. Sfrizuję dla niej, no bo czemu by nie. Dobra, przyjmuję tego kanona. Mam szósty level, jestem bardzo, bardzo tanki, jeżeli kogoś zultuję. Dobra, koledzy z bota zostają na bocie. Oh shit. No właśnie. Zapomniałem, że tutaj może być Nidalee. Mój błąd. Nie powinienem tutaj ginąć. Ale dobra, już za chwilę Power Spike, sześćset golda, sześćset golda i mamy to. Panowie i panie, mamy to za sześćset golda. Nawet nie kupuję Pink Warda, tego Pink Warda.
Has been slain.
W sensie mam w dupie tego Pink Warda.
Ally has been slain.
Nie musiałem ginąć na bocie, umówmy się, umówmy się, nie musiałem ginąć. Ale zginąłem, bywa. F F next. Nie, nie ma F F next. Po prostu get better, bracie, get better. Dobra, przerwę im bazę jeszcze raz. Do one-shota nie dostanę, bo oni byli bez many. Jak mówiłem, one-shota nie dostałem, skancelowałem im bazę. Możliwe, że Yone ich zabije. <laughs> Okej, ta latarnia mi wyszła. Wyszła mi mega ta latarnia. Znaczy latarnia, pilar mi wszedł, bo <laughs> nie miał ręcza, żeby kliknąć latarnia, nie o flesza. Dobra, mój Boże, co to było za zagranie? Jak widzicie, sto golda jeszcze, sto golda, sto golda i się zacznie zabawa. Dobra, na bota nie idę, bo nie ma po co. Eee, gdzie mogę pójść? Gdzie mogę pójść? Idę na mida, złapać trochę golda. Złapię trochę golda i pójdę po, do bazy po mandate.
Dawaj, ziomeczku. Kalista się cofa, więc ja też się cofam i mamy to. dziesięć minut Imperial Mandate, Thresh idzie, proszę wycofaj. Nie zgin, masz shutdowna, spinguję, żeby wiedział, że ma wielką odpowiedzialność i mój Boże, o mój Boże, na to czekaliśmy. Ten item jest tak broken na tej postaci. Uh! Wydaje mi się, że ten item jest tak dużym power spike'iem, że warto jest go po prostu zrushować. Tak jak widzicie, ja mam w ogóle Relentless Hunter. Mam czterysta movement speedu, bez żadnych butów, ze względu na tą runę. No też byłem wszędzie na mapie, więc szybko wystakowałem te, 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 te statystykę. Dobrze jest postawić tutaj warda. O. O! Okej, obstawiamy, obstawiacie, obstawiamy, ile Mandate zadał w tym yy, teamfighcie yy, damage'u. Proszę, obstawiajcie. Yy, nie wiem, jest... Yy, no w komentarzu napiszcie. Ja obstawiam, że zadało tak, no, z trzysta damage'u, bo to w sumie dostaje one shota. czterysta dziewięćdziesiąt trzy. czterysta dziewięćdziesiąt trzy damage'u zadał Mandate w tym jednym teamfighcie. pięćset damage'u! Wiesz, ile to jest dla supporta? Zadać pięćset damage'u? Bo postawić głupiego pilara? Posrane to jest. To jest posrane. dwa tysiące sto trzydzieści siedem damage'u nie zadało, ale może skończymy z taką liczbą na koniec ee, meczyku. Dobra, ja trochę na autopilocie wjechałem, powinienem być na bocie. Kalista jest martwa, chyba że będzie mieć movement. O!
Rampage.
To wygląda dość nieciekawie, szczerze mówiąc. Dobra, my zostawiamy Kalistę.
Shut down.
Znaczy uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ty, chodź zaszotować, chodź, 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 chodź. Oj, shit!
You have been slain.
Dobra, to było greedy, to było, to było chciwe. Jeden z grzechów głównych, chciwość w Lidze Legend cię zawsze pokara. Ale patrzcie, Imperial Mandate już tysiąc damage'a, tysiąc damage'a, tysiąc damage'a, tysiąc damage'a. Imperial Mandate. O! Jakie buty w tej grze? Dobra, biorę cooldown reduction. Uj, oj, oj. Ale z... wjechalne na Summoner's Rifcie. Dzisiaj.
Ally has been slain. Your turret has been destroyed.
Dobra, idę solować tą Nidalkę. Te raptory są moje.
Enemy has been slain.
No kurde, ale że tu jest ten ziomek.
Shut down.
Nie da się grać, nie da się grać.
Your team has destroyed a turret.
Oj, Imperial Mandate skierował, oczywiście. Ile damage'u?
Enemy has
Ty, w, ty, w, tym, w tym skirmiszu zadał dwieście pięćdziesiąt damage'u Imperial Mandate. E, bo było tysiąc piętnaście damage'u przed tym skirmiszem. Yy, przed moim pilarem na Diana Thresh. Więc widzicie po prostu, jak to jest broken po prostu przedmiot. Masakra. I abuzujcie, abuzujcie ten przedmiot, póki, póki, póki nie jest znerfiony. A taka ciekawostka jest, że ten przedmiot był jeszcze bardziej O P. Ale został, został znerfiony. I dopiero teraz ludzie odkryli, że da się to grać na Trundlu. Znaczy, okej, będąc szczerym, to Trundle dostało duże buffy. Dostał buffy na Pillar, dostał buffy na Q w tym roku, na W też dostał. Więc chyba były trzy albo cztery łączne patche, w których Trundle dostał buffa. Dobra, obstawiamy, obstawiajcie, ile w tej grze Pillar zada damage'u. <laughs> Ale fun to play jest Pillar. <laughs> Detonacja. Dobra, mamy w sumie to takie dość, dość koki sobie poczyniamy, dość koki. My na topie jesteśmy, a my tutaj sobie takie, takie oro robimy na bocie. Dobra, ja myślę, że zadam tak z cztery i pół tysiąca damage'u. Jeszcze w tej grze. Okej, co na drugi item? Nie wiem. Ale zrobię Anathema Chain. Bo cooldown reduction i H P jest ogólnie git. Więc Anathema Chain jest spoko. I kto jest nafidowany? No Nidalkę dam, no, żeby się posrała.
Shut down. An enemy has been slain.
Dobra, musimy tutaj zagrać powoli i czekać na Irelię. O Jezu! Ale piękny Pilar Wione, no właśnie, jest tyle świetnych kombinacji z Trundlem, Vayne przykładowo. Ojej. Tak jak mówiłem, Halny wieje mocno dzisiaj na rozpadlinie przywoływacza. No co ja poradzę, co ja poradzę? Ważne, że ee, dwa tysiące trzysta szesnaście damage już. Kurczę, ominęliśmy dwa tysiące sto trzydzieści siedem. Szkoda, szkoda. Dobra. Jest... Ogólnie granie Trundlem jest tak fun to play, że wy sobie tego nie wyobrażacie, dopóki sami tego nie spróbujecie, naprawdę. Więc ja nawet nie myślę o grze. Znaczy myślałem trochę o early game, tak jak mówiłem, że tu może na topa pójść, tu może na mida i, i tu i wszędzie w sumie zrobiłem jakąś przewagę, ale ja teraz po prostu chcę rzucać pilara, bo to jest tak irytujące dla przeciwników. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent spowolnienia. Uuu, Kalista. Odpaliła się. Dobra, dobra. E, Kalista ucieka, ucieka, ucieka. Sett nie ma flesza. Ucieka. Dobry sidestep, piękny sidestep. Dobra, biegnę, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Pięknie, jeszcze zaasekurowane zabójstwo. No, być lepiej nie mogło. Ogólnie yy, to jest śmieszne, bo Imperial Mandate daje ci A P, tak? A jedyny spell, który się skaluje z A P, to jest ulti. Ale <laughs> skalowanie ma takie, że to ogólnie ulti bije procentowe obrażenia, tak? Eee...
Destroyed a turret.
Przelicznik ma taki, że za każde sto A P daje ci tylko zero, yy, daje ci tylko jeden procent więcej obrażeń. Za każde sto A P. Więc to nie są najlepsze przeliczniki. Um, no ale it is what it is. Patrzcie. To jest kolejny protip. Jak chcecie wjechać na psychę przeciwnikom, to róbcie tak jak ja. Patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to. Mhm. Dobra, wa warto było wjechać na psychę, warto było wjechać na psychę. To było worth. Patrzcie, bejtuję, bejtuję. Ojoj, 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 głupia kicia.
An enemy has been
Głupia, głupia, głupia kicia.
Głupi golem na suporcie. O, G G. Dobra, tak jak widzicie. Nawet słaby matchup. To jest, to jest gargantuicznie słaby matchup dla nas. Thresh Syndra. Byś pomyślał, Boże, jak ty masz grać Trundla w to? No jak widzicie, można. I to jest, moi drodzy, najwyższe elo z możliwych w Lidze Legend. Na Challenger. A widzicie, że da się wygrać. E, słaby matchup, a w waszych dywizjach tych e, turbo niskich będzie jeszcze lepiej. To jest twoja recepta na wyjście z low elo. Uwierz mi na słowo, naprawdę abuzuj, póki to nie jest znerfione. Pamiętacie Panteona? Panteon was nie zawiódł, chyba że nie miałeś rąk, to może ciebie zawiódł Panteon. No ale tak czy siak Trundla nawet możesz grać nie mając rąk. Będzie to dla ciebie bardzo korzystne i dla twoich punktów. Więc no i tyle. Pozdro YouTube, jak widzicie, jeszcze raz tutaj po lewej stronie czat z mojego Twitcha, znaczy pozdro Twitch, pozdro Twitch czy pozdro YouTube, nie wiem. Tak czy siak e, miałem dużo, dużo fanu nagrywając tę grę. E, to Diamond jeden to jest fejkowe, bo to jest zdekajowane konto. D K, czyli wpadłem z siedmiuset punktów. W sensie nie grałem, więc e, w Masterze działa tak, że jak nie grasz określoną ilość e, czasu, e, w tym, w tym kontekście Mastera jest to dziesięć dni, to spadasz po prostu e, z dywizji. Więc tak spadłem z siedmiuset punktów na tym koncie. No i widzicie, Trundle jest to totalnie, totalnie giga, gargantuicznie broken. Dziękuję wam za uwagę. Do następnego. Czoło! Dobra, tylko dogrywam, bo zapomniałem pokazać. Na koniec gry miałem trzy tysiące... E, tak, to jest to? To w dziewiętnaście minut skończyliśmy? Tak. Na koniec gry miałem dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem damage'a z Imperial Mandate, a miałem ten Imperial Mandate przez dziewięć minut tylko. trzy tysiące damage'a jako support zrobić z Imperial Mandate, moim zdaniem jest to kolosalna, kolosalna liczba, mimo że tych teamfightów nie było jakoś dużo, więc e, myślę, że to wam pokazuje potęgę tego, tej taktyki, tej strategii.